Dzień dobry, cześć, tu wróżka Markiza Moon. Witam wszystkie barany. Rozstawiłam już dla Was karty na wrzesień 2021, więc zaczynamy. Energia, jaka Wam będzie towarzyszyła, przepraszam bardzo, to energia trójki mieczy. Niestety tak mi wyszło i nie będę tego zmieniać. No cóż, trójka mieczy będzie Wam niosła taką energię rozżalenia. Być może poczujecie się skrzywdzeni, coś takiego. Trójka mieczy to jest karta zranionego serca. Być może ktoś Was zrani, a być może tylko sami będziecie mieć taki rozżalony sposób myślenia. Także to nie musi być nic wielkiego, nic strasznego. Być może to będą wasze jakieś takie przemyślenia, jakiś wasz stan umysłu. Dlatego, no cóż, karta trójka mieczy może was na przykład nakłaniać do tego, żebyście się pogodzili ze swoim losem. Być może to będzie tęsknota za jakąś osobą. Tu trudno dokładnie powiedzieć, co to może być, ale to będzie coś takiego. Działanie, jakie będziecie chcieli wykonać i co wam się przydarzy. Już ja tu widzę zaciśnięcie pasa i być może będziecie myśleć o jakimś dokształcaniu się. To jest karta takiego dokształcania się, nauki zawodu. Być może będziecie chcieli zrobić jakiś kurs, a będzie to spowodowane <clears throat> tym, że będzie trochę być może biedniej dla was, dlatego że tu wyszła karta takiego skąpca. Być może będziecie musieli zacisnąć pasa w tym miesiącu. I tutaj karta radzi wam, dziesiątka mieczy radzi wam, żeby właśnie tego pasa zaciskać, <clears throat> że po prostu tych pieniędzy będzie w tym miesiącu trochę mniej i dobrze zrobicie, jeśli tak trochę powstrzymacie swoje wydatki. Co w miłości?
W miłości będziecie... Tutaj ja widzę kartę cesarza, to jest karta takiego narzucania swojej woli trochę. Być może będziecie chcieli zawalczyć o jakieś względy jakiejś kobiety, bo tutaj wyszła królowa kielichów, to jest taka uczuciowa, ciepła kobieta, jako karta rada. Być może właśnie tutaj karty radzą, żebyście na taką kobietę uczuciową zwrócili uwagę, bo tutaj macie <clears throat> w swoich pragnieniach walkę. Będziecie chcieli o coś zawalczyć i tutaj karty radzą, żebyście zwrócili uwagę być może na uczucia jakiejś kobiety. A zrobicie tak, jak uważacie za słuszne, nie będziecie nikogo słuchać. Tutaj wyszedł cesarz, to wy jesteście panami swojego losu i to wy decydujecie. Wy zadecydujecie. O co będziecie chcieli zawalczyć? Tutaj w myślach macie wielkie bogactwo. Będziecie chcieli zawalczyć o bogactwo. Być może jest to związane z tym działaniem i tutaj ta karta nauki wam chodzi po głowie właśnie, żeby się dokształcić, żeby być może jakieś lepsze stanowisko zdobyć albo jakiś awans. Także to może być powiązane. Tutaj widać taki pierwszy wasz sukces, ale to nie jest jeszcze taki sukces, jakim może byście chcieli, ale to będzie już widoczny sukces. Tylko że tutaj ta karta skąpca mówi o tym, żeby po prostu nie szastać forsą. I tutaj właśnie ta dziesiątka mieczy przestrzega przed wydawaniem zbyt dużej ilości pieniędzy. Natomiast tutaj karta diabeł radzi wam. Co może wam radzić karta diabeł? To jest negatywna karta, ale jeśli na przykład brakuje wam pieniędzy, może oznaczać jakiś taki pracoholizm.
Zbytnie kręcenie się za pieniędzmi, jakąś taką walkę o byt, nieuczciwą może, ale tutaj jako rada to raczej karty tak nie radzą. Karta może radzić na przykład, żeby, nie wiem, jakąś dodatkową pracę złapać albo coś dodatkowego, tak, rozumiecie, diabeł jest taki żywiołowy, to jest taka karta ognista. Diabeł idzie na całość zawsze, więc być może to jest pójście na całość i takie uzależnienie się od pracy. A co właśnie w finansach u Was? Tutaj widzę jakąś zmianę losu. Czeka Was zmiana losu. Tu jest koło fortuny, to jest taka zmiana losu. Na co sobie zapracowaliście, to będziecie mieli. Trudno powiedzieć, czy zmieni się na gorsze, czy na lepsze. To już zależy, w jakiej jesteście sytuacji i jakie były wasze działania. Król buław. W myślach macie albo taką osobę bardzo pracowitą, energiczną, albo sami chcecie być taką osobą energiczną. Tutaj karty radzą wam, żebyście dokonali jakiegoś wyboru, pomimo tego, że ten wybór może być trudny. No i jak to z tym zranionym sercem, być może poczujecie taki żal. Tutaj widać, że będziecie musieli kręcić się bardziej za pieniądzem, bardziej zaciskać pasa i być może to będzie właśnie ten żal z wami w tym miesiącu. Takie rozżalenie trochę na los, że tak jakoś wam nie bardzo idzie tak, jak byście tego chcieli, ale tutaj ja widzę, że Właściwie nie ma jakiejś wielkiej porażki, jest właśnie takie nakręcenie się do przodu. Tu chęć właśnie tego jakiegoś zdobycia jakichś nowych umiejętności w pracy. Tu chęć zdobycia pieniędzy. Chodzi tu o pracę. Tutaj jakieś początkowe sukcesy są. Także jeśli chodzi o pieniądze, nie jest źle. Tutaj w miłości też nie widzę jakiejś tragedii, więc to będą po prostu wasze takie stany. Być może będziecie się czuli tacy utrąceni przez los, przez to, że będziecie musieli trochę oszczędzić tych pieniędzy, że nie będziecie tak mogli szastać jak do tej pory, ale w kolejnym miesiącu to się może zmienić i może zmienić się na lepsze właśnie przez to wasze tutaj we wrześniu podjęte działanie. Także dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, pa.